Polska rakieta rozwala dom w Wyrykach. Rząd milczy, O N Z skompromitowane, naród oszukany. Polska rakieta A I M sto dwadzieścia AMRAAM z F szesnaście niszczy dom w Wyrykach na Lubelszczyźnie. To katastrofa, nie incydent. M O N potwierdza, że rakieta nie była uzbrojona, ale uderzyła w dach. Prezydent Nawrocki nie został poinformowany. B B N milczy. Sprawa nie trafiła na Radę Bezpieczeństwa O N Z. Premier Tusk, zamiast wyjaśnić, zrzuca winę na Rosję i krzyczy „łapy precz od żołnierzy”. Tymczasem wiceszef M S Z pokazuje zdjęcie zniszczonego domu w O N Z, obwiniając Putina, mimo że już wtedy wiedział, że to nasza rakieta. Mentzen punktuje: to kompromitacja Polski na arenie międzynarodowej. Rosyjska propaganda triumfuje, a my, Polacy, jesteśmy ośmieszeni. M O N zapewnia, że dom zostanie odbudowany na koszt państwa, ale to nie wystarczy. Gdzie są przeprosiny? Gdzie jest odpowiedzialność? Gdzie jest prawda? Udostępnijcie ten materiał, subskrybujcie kanał. Niech prawda rozleci się po sieci jak ogień. Bóg, honor, ojczyzna.